I ten właśnie trzecia liga, którą, którą zespół tak ciężkimi bojami, ciężką drogą, ale osiągnął, skłoniła nas trenerów, mnie i Mirka Cara i wspólnie z działaczami do podjęcia pewnych, pewnych decyzji, co zrobić, żeby się utrzymać, co powinniśmy zrobić. Wiadomo, że za sprawy organizacyjne trener no, niewiele ma do powiedzenia, niemniej za sprawy typowo sportowe i owszem, więc yy, problem trzeciej ligi na początku, kiedy przy, był okres przygotowawczy, polegał na tym, że yy, nie mieliśmy tak zwanych młodzieżowców. Młodzieżowiec wtedy to był zawodnik osiemdziesiątego dziewiątego roku i młodszy. Dla nam wtedy yy, mieliśmy do dyspozycji tak naprawdę tylko trzech, trzech zawodników, z czego jeden, ten najważniejszy w tym, w tym momencie, Rafał Iwaniuk, wyleciał w finale Pucharu Polski z ciężką kontuzją i, i zostało nam dwóch, dwóch tak naprawdę, Stefan, Stefan Chilkiewicz i, i Krystian Kulikowski. Ani Stefan, ani, ani Krystian, mimo wspaniałych młodych, jak to się mówi, organizmów, młodych ludzi, ale to było za mało, żeby startować z trzema młodzieżowcami, bo wiadomo, że z czwartej, w czwartej zagrało się dwoma, w trzeciej trzeba było już grać trzech i trzeba było mieć ich nagle, okazuje się, minimum pięciu, sześciu, to logika tak wskazywała. No i zaczęliśmy dobierać, zaczęliśmy szukać właśnie młodych zawodników z tego roku, no ale nie oszukujmy się, szukaliśmy też na miarę swoich możliwości. I nagle yy, nie wiadomo z jakich powodów yy, Polski Związek Piłki Nożnej ogłasza trzy dni przed rozgrywkami, że młodzieżowiec to jest zawodnik, który ma, yy, jest z rocznika osiemdziesiąt siedem i młodszy. I w tym momencie, kiedy spojrzeliśmy w papiery, okazało się, że my mamy tych zawodników trzy czwarte to młodzieżowcy. Teraz mieliśmy do wyboru, ja, ja osobiście miałem do wyboru dwie rzeczy. Albo utrzymać tą kadrę, którą się przygotowywała przez cały miesiąc, albo z tych, których wziąłem młodzieżowców, po prostu im trzy dni przed rozgrywkami podziękować. I nawet były takie sugestie, że no, nie nasza wina, że tak się stało, no ale to też nie mój charakter, żeby tak zrobić. Ja po prostu jestem człowiekiem bardzo odpowiedzialnym. Ja nie mogłem zawodnikom, których sam ściągałem, powiedzieć, słuchajcie, z tego względu, że się zmienił przepis, my, my y, musimy z was zrezygnować, czyli róbcie sobie co chcecie. To, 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 to nie wchodziło w rachubę. Chociaż mówię, powtarzam, świadomie miałem, miałem ku temu, niektórzy tak nawet mówili. I, ale prawda też jest taka, że świadomie widziałem, że mam bardzo młody zespół. Teraz pytanie było, czy ten, ten zespół sobie poradzi. I w pierwszej rundzie, ta pierwsza runda wcale nie była taka najgorsza tak naprawdę. Ona była cholernie pechowa, przepraszam za słowo, z tego względu, że i sędziowie, i kontuzje, które miały miejsce, spowodowały to, że, że tak naprawdę straciliśmy kilka fajnych punktów, których nie musieliśmy wcale stracić. I nagle okazuje się, że po rundzie jesiennej mamy, mamy, jesteśmy nad kreską jakby spadkową, czyli trzy zespoły, a my jesteśmy tym, tym czwartym. Zespół wtedy grał o tyle, mówię dobrze, że był zespołem fajnym w defensywie. Dlaczego? Myśmy byli po rundzie jesiennej jednym z tych zespołów, które mają stracone naprawdę niewiele bramek. Problem polegał na tym, że nie mamy super strzelca, który byłby super egzekutorem, bo jedyny Marcin Szmurło, który nam wtedy został, który strzelił sześć bramek, To, to, to troszeczkę było za mało i wiadomo było, że trzeba było się skupić na poszukaniu napastnika. Dlaczego mówię Marcin, a nie mówię też Marcin plus, plus Michał? Bo Michał, pracując zawodowo, znalazł, nagle znalazł się w rozterce, że więcej razy nie trenował niż trenował. Wiadomo, że w trzeciej lidze nie da się nie trenować i strzelać bramek, tak to robił w czwartej lidze, chociaż w czwartej lidze lepiej trenował, dlatego strzelał. Potem nie mógł trenować z różnych przyczyn, przede wszystkim zawodowych. No i wiadomo, że ta skuteczność, no i mało tego, no trener nie może wystawiać zawodnika, którego przez tydzień czasu nie widzi na treningu. No to, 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 to nie oszukujmy się, to przecież nie jest sposób na to, żeby osiągać sukcesy.